Dobra. Ogólnie już nagrywałem jakby taki ten pierwszy odcinek rzeczywiście. Uznałem, że na początku jak będę chciał nagrywać to na YouTubie, to dla siebie. Um, I że nie będę, że nie będę nic montował, nie będę z całego dnia robił, po prostu sobie takie podsumowanie może dnia będę prowadził, czy jakieś paru dni. No aktualnie paru dni, nie? Jednak muszę zrobić podsumowanie. Muszę, chcę po prostu zrobić paru dni, już w parę dni. E, po prostu parę sobie poomawiam. A aktualnie jestem na lotnisku. Nie konkretnie na lotnisku w sumie, już skłamałem, bo obok lotniska, na punkcie widokowym, w samochodzie, Renault Clio dwa, jebany Francuz, strasznie się psuje. O, widzę, że sto czterdzieści trzy tysiące kilometrów przekroczyłem. No to nieźle. Ale czemu na lotnisku jestem? A bo czułem, że strasznie chciałem pojechać na lotnisko przed wschodem słońca. Już się leciutko jasno robi, ale jeszcze słońca nie widać. Samolot jakiś wylądował właśnie, kręci. Te wszystkie światełka i w ogóle na, te, na całym jakby tym betonie wylanym. No świetnie to wygląda, podoba mi się bardzo. Zaraz sobie wyjdziemy e, i popatrzymy właśnie. Ciekawe, czy ja mogę obrócić jakby kamerę w trakcie, czy... Co to jest? Nie wiem, jakiś guzik, kurwa. Nie ogarniam tych iPhone'ów jeszcze. Bo zszedłem z Androida na iPhone'a i dalej nie ogarniam, mimo tego, że już parę miesięcy jestem na tym telefonie. I co ja chciałem powiedzieć? No tak ogólnie podsumować, co się działo przez parę dni. Wiadomo, nocki pracowałem, bo pracuję jako dostawca e, cateringów. Jeśli ktoś, jeśli ktoś sobie ten catering zamawia na tam cały tydzień, no to ja w nocy dostarczam po klatkach, po domach i w ogóle. O, startuje właśnie samolot. Słychać turbiny? Aż czuć tą moc, aż w aucie czuję, nie? Chwilę sobie popatrzę. Oj, wznosi się chyba. Już nie widzę, już zniknął mi za domkiem. Bo nie jestem na samym punkcie, tylko jakby przed bramą. E, I to są takie po prostu płoty. Ale co, chciałem sobie tutaj po prostu pojechać. Mam tutaj e, notes mój taki e, z warsztatów mentoringowych i w ogóle tych psychologicznych, gdzie sobie spisywałem moje cele i w ogóle. Myślałem, czy może coś sobie nie dopiszę teraz, jak tutaj właśnie przyjadę. E, czy coś sobie nie podsumuję, czy coś. Mam też notatnik, e, który chciałbym sobie jakoś rozpisać ten tydzień w miarę. Fajnie by było, e, żeby rzeczywiście mieć jakieś takie małe kroczki, co dalej robić.
Wypożyczyłem sobie też książkę. Nie zacząłem jeszcze czytać. Pomyślałem, że może ją wezmę, może teraz ją otworzę, ale jakby chciałbym najpierw ten notes sobie ogarnąć. Wziąłem sobie Stephena Hawkinga o czarnych dziurach. Czytałem też o porównaniu Stephena Hawkinga z Bogiem i czytałem również e, nie teorię względności, bo to Einsteina, ale coś też od Stephena Hawkinga właśnie. A, małe pytania, wielkie odpowiedzi, coś takiego. Małe, small questions, e, big answers, answers. Coś takiego, coś takiego właśnie. Fajne. Czarne dziury mnie interesują, w ogóle fizyka. Nie jestem fizykiem, ale po prostu jakby ciekawi mnie to. Dlatego sobie też słucham Andrzeja Dragana, bo teraz jest jakby na tym młodzieżowym czasie. Eee, też sama osoba, jego persona mnie interesuje, bo jednak to jest fizyk, jednocześnie fotograf, też tworzy teledyski. Był reżyserem do teledysku Quebo, to jest ciekawe, tego ostatniego. Nie pamiętam, jak się nazywał szczerze, ale ciekawy był, bardzo ciekawy. Bardzo kreatyw, kreatywny taki... Nie wiem, czy to można nazwać kreatywnym, w sumie nie wiem, jaka jest definicja kreatywności. Ale chyba nazwałbym go takim niezwykłym. Nie, że jakby słowo niezwykłe, że jest coś super, tylko że nie jest zwykłe po prostu. Nie jest zwykły ten teledysk. Jest ciekawy. Ale wracając, chciałem powiedzieć, co się działo w tym tygodniu. Eee, spotkałem się z taką babeczką, kobitką. Trzy lata ode mnie starszą, bo jestem rocznik z dwa tysiące piąty, ona jest rocznik dwa tysiące drugi, tylko że jestem początek, a ona jest koniec, bo ona jest grudzień, ja jestem luty. I intencja wyszła taka, znaczy to spotkanie wyszło tak, że albo zacznę od początku, jak się w ogóle rzeczywiście poznaliśmy, bo ze znajomymi e, poszliśmy sobie do escape roomu i jestem taki mistrz gry, ten, który tam ci daje podpowiedzi, czy coś, czy ewentualnie e, wdraża się w rolę, żeby też nie było tak, że po prostu jest mistrz, mistrz, mistrz gry i tyle, tylko na przykład jest jakąś rolą. I ona miała rolę, że była jakby na, na przykład była moją babcią. Dziwne, ale dzwoniło się przez taki telefon stary, co jeszcze się wykręcało numer, wykręcało, to jest zaznaczę wykręcało, bo jestem taki jakby do wykręcania. I do niej się właśnie dzwoniło i ja dzwoniłem, bo najbardziej otwarty z ekipy, najbardziej jakby taki e, ekstrawertyczny. Dzwoniłem tam rola, cześć babciu, czy byś mi pomogła tutaj z jakąś zagadką, bo kurczę, nie mogę mnie wypuścić. Fajnie się gadało, też na początku nas wprowadzał do gry, później się pośmialiśmy, byliśmy ostatnią turą, oni już zamykali jakby ten escape room i byliśmy ostatnią turą, więc sobie też pogadaliśmy, pośmialiśmy. I później poprosiłem o kontakt mojego znajomego, właśnie do tej, do tej, do tej kobitki.
No chyba mogę zdradzić imię, no, Natalia. E, I spotkaliśmy się, znaczy wyszła intencja taka, że napisałem, czy umie jeździć na łyżwach. Ona odpisała, że tak i czy idziemy. No to jakby prosta piłka, no najlepsze, najlepsze co może faceta spotkać, że taka y, po prostu babka, która jest um, zdecydowana, nie? Więc spoko, poszliśmy teraz właśnie, ja w piątek po pracy odsypiałem do południa, pojechałem po nią, pojechaliśmy na łyżwy. Fajnie było, pogadaliśmy sobie, powiadaliśmy, poopowiadaliśmy sobie trochę o sobie, no bo to wiadomo, jak takie jest pierwsze spotkanie, no to tam chcesz się trochę dowiedzieć o tej drugiej osobie, e, chcesz wiedzieć, co tam go interesuje, czym się zajmuje, coś takiego, nie? Takie wiadomo, no. Pierwsze podstawowe bzdety. Niby bzdety, ale jednak podstawy, żeby coś wiedzieć o drugim człowieku, wiadomo. No i później odstawiłem e, do jej rodziców, bo mieszka sama, ale akurat wtedy chciała pojechać do rodziców. O, kolejny startuje samolot. Ryanair. Dobra. E, będzie jeszcze parę startować na pewno, bo specjalnie przyjechałem e, o piątej, o szóstej już e, i sprawdzałem, o której się odloty właśnie zaczynają. I zaczynałem się o tej godzinie, tak, odloty o szóstej. Żeby sobie zobaczyć właśnie, jak latają samolociki. I, i co? A, zawiozłem ją później do, do rodziców, bo mieszka sama. Ja sobie jeszcze chwilę posiedziałem w autku i pojechałem później na chatę ogarnąć się, no bo do roboty. Z piątku na sobotę miałem nockę. I ta nocka, no była tragiczna. Słuchajcie, o ile ktoś mnie rzeczywiście ogląda, e, fajnie by było do kogoś jakby wypowiadać te słowa, e, żeby to nie był taki czysty monolog rozmowa. Bo niby jest rozmowa, jakby taki kontakt z kamerą właściwie mam, ale, <laughs> ale, ale jednak prowadzę monolog, no bo jestem tu sam, no nikogo nie ma. Jedynie co, to mam opony z tyłu, bo chciałem zmienić, ale nie zmieniłem jeszcze. Cały czas na letnich, nieźle. Eee, co ja mówiłem? A, że sobota była tragiczna w pracy, bo już wam opowiadam jakby cały, yy, cały core. Przez cały tydzień, jakby roboczy tydzień, od poniedziałku do, do piątku sobie ustalmy, yy, jak się, jak się pracuje na dostawach cateringowych, to ma się swój własny rejon yy, i tam się robi, ewentualnie jak się szybciej skończy, to komuś można pomóc i też dorobić sobie dodatkowo. Ja tak robiłem. Mój rejon to jest tutaj Chełm właśnie, obok mnie, w Gdańsku. I mam tam sto, sto dziesięć adresów przez noc, więc to jest spoko liczba, fajna liczba, ale chcę to zwiększyć jednak, bo ja po prostu szybko kończę, a później muszę dojeżdżać do kogoś innego, a ten dojazd trochę zajmuje. Ja też nie znam innych rejonów, żeby dojechać komuś pomóc, więc to wolę jakby zrobić na swoim rejonie na przykład, nie wiem, sto pięćdziesiąt paczek, niż zrobić sto dziesięć na swoim i później stracić czas na, na przykład dziesięć piętnaście adresów na Suchaninie, czy, czy na jakimś innym rejonie, czy na jakiejś Oruni, czy na no gdziekolwiek, czy Brzeźno, czy coś. Więc wolę sobie zwiększyć rejon, no ale póki co muszę sobie się wdrożyć. Tak po dziesięć adresów sobie ustaliłem z koordynatorem, że będziemy mi zwiększać co dwa dni, żebym się mógł wdrożyć w rejon, poznać go i w ogóle. No ale wracając do tego koru całego, że wiadomo, jak ludzie zamawiają cateringi, to jest przewaga ludzi, którzy są dwie grupy ludzi, na których się teraz chcę jakby tak właśnie uwziąć właściwie. Jedna grupa ludzi zamawia sobie cateringi na cały tydzień. Od poniedziałku do niedzieli. No i spoko. Jakby okej. A druga grupa ludzi sobie zamawia cateringi od poniedziałku do piątku, że jakby sobotę i niedzielę mają wolną od cateringu. Nie wiem, sobie pojadą na jakiś obiad do babci, czy na obiad do mamy, na jakiegoś schaboszczaka, czy na jakieś inne takie rzeczy. I sobie po prostu weekend odpuszczają, rozumiem. No na przykład sobie chcą zrobić obiadek, nie? W porządku. I właśnie tak wygląda sprawa, że jest duża przewaga ludzi, którzy biorą tylko poniedziałek, piątek. Od poniedziałku do piątku cateringi. I co? No jakby jest dwa razy mniej kurierów przez to, no bo jakby nie ma co brać jednego kuriera na ten sam rejon, gdzie na przykład jest tylko trzydzieści przesyłek na całą noc. To jest bez sensu. To jest strata paliwa, e, może nie strata pieniędzy, bo dostajemy pieniądze za czysto adresy, no ale też strata czasu dla kurierów po prostu, bo mamy dostawy o tam, nie wiem, dwudziestej pierwszej, o dwudziestej trzeciej i o pierwszej, na które musimy się stawić, żeby jakby zabrać te paczki. I właśnie sobota jest o tyle inna, że ja na przykład miałem trzy rejony połączone. Cztery chyba nawet. Miałem mój rejon, to jest Chełm, inny rejon Orunia, inny rejon to była jeszcze kawałek, kawalatek, kawalątek Moreny i Niedźwiednik. Więc miałem cztery rejony i poprosiłem koordynatora, żeby mi posortował w aplikacji. Mam aplikację normalnie, tam są wszystkie jakby adresy wypisane z tam kodami do klatek, ewentualnie opisami od e, samych klientów, że jak tam gdzieś łatwiej trafić, e, czy na przykład gdzieś zostawić pod furtką, czy zostawić gdzieś, e, nie wiem, w sklepie Żabka czy coś. No takie, no teraz trochę skłamałem z tym sklepem Żabka, no takie jakieś, nie wiem, mm, po prostu kroki, e, gdzie zostawić, czy coś w tym stylu. Czy nic nie jest napisane czasami. I poprosiłem koordynatora, żeby mi tą traskę rozpisał po prostu, żeby było optymalnie, no bo jednak nie znam tych trzech rejonów innych, no może Orunię trochę znam, ale tamtych rejonów nie znam. No i kurwa zaczęło się. Eee, no słabo mi rozpisał, że miałem najpierw e, Orunię, później kawałek Moreny, znowu musiałem się na Orunię wrócić w ogóle. Eee, miałem też takie parę adresów, że właśnie tu jest jeden punkt, tutaj jechałem, później do kolejnego punktu i patrzę, że mam taki sam adres w tym samym znowu punkcie. Musiałem wracać. I tu są takie po pięć minut różnicy między tymi, między adresami.
Jakoś, nie wiem, władze kontrolne, nie wiem, coś po lotnisku jechał, no, po płycie, autem po prostu zapierdzielał. Z jakąś, nie wiem, typu taksi, tylko że to nie było taksi, taki po prostu znaczek u góry, na dachu. No i posortował mi słabo. I najgorsze było to, że na przykład byłem już na Chełmie, Chełm jest obok mojego domu i ostatnie dwa adresy miałem gdzie? No na Niedźwiedniku i dwadzieścia minut musiałem jechać. Ale za to e, na jakimś jednym blokowisku, gdzie tam było, nie wiem, chyba dziewiąte piętro czy jakoś tak, już się robiło widno, już był wschód słońca. Ja widziałem całe miasto i tak jakby różowo-fioletowe niebo. No kurczę, no, no piękne, aż stałem za jakieś pięć minut po prostu zamurowany, otworzyłem okno na klatce na oścież i patrzyłem się w ten po prostu ten widoczek. No kurczę, fajniutko, no ale jednak wolałbym wcześniej skończyć niż, <laughs> niż się patrzeć na taki widoczek. No ale co, wracałem, jak już było jasno. O siódmej trzydzieści wróciłem do domu. Więc masakra. Znaczy masakra, no, no długo posiedziałem. Względem tego, jak mało adresów miałem, no to długo posiedziałem. Bo miałem siedemdziesiąt jeden adresów, a siedziałem od dwudziestej pierwszej do siódmej w pracy. To dziesięć godzin. Kiepsko. O, kolejny samo-, samolot leci. Znaczy jakby dopiero się porusza na pas startowy. No i co? Ej, teraz jest już niedziela. Dzisiaj idę na kawę z Kasią, właśnie tą, która prowadzi warsztaty, żeby spotkać się, porozmawiać o planie, jak mi idzie, ewent-, rozpisać dalej, dalszy plan działania, powiedzieć, co mi pasuje, co mi nie pasuje, jakbym to też widział ze swojej strony, jakby ona to widziała z mo-, z, z, ze swojej strony, po prostu połączyć, po prostu wejść w dyskusję, w dyskusję, w rozmowę mm, i tyle. Więc pójdziemy na kawkę. E, jeszcze ja nie używam Instagrama, chociaż ostatnio się zdarza, że poskroluję, niestety, ale znowu go tutaj odinstalowałem, więc spoko, tam z trzy razy poskrolowałem, ale na Instagramie się ze mną komunikuję i nie widziałem, że prosiła mnie, żebym wystawił opinię i muszę jeszcze opinię napisać, a chciałbym napisać opinię dla niej, żeby miała po prostu taką jakby taką e, namacalną treść, że rzeczywiście jakby polecam jej warsztaty i żeby się rozwijała dalej, bo naprawdę bardzo fajnie. E, Bo postanowiłem sobie, to nie jest postanowienie noworoczne, bo nie szanuję takich postanowień jakby w mojej osobie. Postanowienia noworoczne, nie wiem, są bez sensu, bo możesz sobie specjalnie czekać do początku roku, żeby sobie zrobić postanowienie, które i tak pewnie spierdolisz, jak większość ludzi. Więc lepiej sobie zrobić postanowienia na, na bieżąco. Nie, że wszystkie kurwa naraz, bo jednak trzeba kroczkami iść sobie powoli. I tak mam właśnie rozpisane w moim dzienniku. Dzienniku, właściwie notatniku. Kolejny Ryanair startuje. I tak właśnie małymi kroczkami się kierujemy.
A jaki jest mój cel? Mój cel jest taki, bo ja bardzo się szybko nudzę różnymi rzeczami, pracami w ogóle. Nie byłem, nigdy nie pracowałem trzy miesiące, więcej niż trzy miesiące w jednej pracy. Cały czas zmieniałem pracę. Eee, ale też może mi nie odpowiadały, chociaż, chociaż nie wiem dokładnie. Znaczy wiem, że mi nie odpowiadały po prostu, bo coś mi nie pasowało, ale moim celem jest dokładnie to, żeby nie poddawać się, próbować dalej różnych rzeczy. Mm, chociaż nie poddaję się i próbuję dalej różnych rzeczy, ale to, żeby właśnie prowadzić takie coś. Dobra, nie. Piszę, powiem pierwszy cel, jaki mam, bo to jest jedyny cel właściwie, jaki mam aktualnie, żeby znaleźć coś, co bardzo mnie jara, albo parę rzeczy, co bardzo mnie jarają, zaraz do tego wrócimy, żeby mi się po prostu nie znudziły i no, żeby czerpać z tego korzyści finansowe, żeby nie być w jakiejś, znaczy na początku pewnie by musiało tak być, żebym był w jakiejś firmie czy coś, robił za jako parobek, ale żeby stworzyć coś własnego. No taki po prostu własny biznes. Własny biznes, który będzie mnie rzeczywiście cieszył. A nie, nie chcę mieć biznesu, gdzie będę miał dużo pieniędzy i nie będzie mnie cieszył. Żebym tam przychodził z odrazy, ale wiem, że muszę mieć pieniądze. Jednak nie chciałbym czegoś takiego. Wolę już mniej zarabiać, ee, ale żeby było coś, co mnie cieszy rzeczywiście. Co mnie jara, że cały czas jakby chcę poprzeczkę sobie podwyższać w danej kwestii. A to, co mówiłem wcześniej, że na przykład parę rzeczy, które mnie jarają, to mógłbym przytoczyć tutaj cytat, może niedokładny, ale, ale właściwie słowa Andrzeja Dragana właśnie, tego fizyka, teraz znanego z fizyki, doktora habilitowanego Andrzeja Dragana, że w jego personie jest ciekawe to, że on właśnie się jara paroma rzeczami naraz. Jest ten mm, fotografia, jest artystyka, a właściwie artystą jest też, e, jest ta fizyka. I on mówił w pewnym podcaście, gdzie były pytania nie stricte związane z fizyką, tylko stricte związane jakby z jego personą, że, że on właśnie mając te parę rzeczy, może się przerzucać między nimi. Że jeśli w pewnym momencie czuje taką jakby odrzucenie od fizyki, a właściwie znudzenie, co póki co nie nastąpiło u niego, albo inaczej, że jak czuł takie znudzenie od fotografii, to poszedł w fizykę. I fizyka jest jego konikiem aktualnie, ale też e, jeśli chce odpocząć od fizyki, no to pójdzie sobie w fotografię, czy jakieś właśnie reżyserkę, czy coś w tym stylu, reżyserkę do mm, teledysków właśnie. Nie wiem, czy dokładnie się zajmuje reżyserką tylko i wyłącznie teledyskową, czy czymś, czymś innym jeszcze twórczym. Nie wyłapałem tego jeszcze w podcastach. No ale właśnie takie coś bym chciał osiągnąć, żeby mieć takie parę koników, do których mógłbym wracać rzeczywiście, albo na jednym się skupić. Zależy, jak moja persona się skupi na tym, jak ja się na tym rzeczywiście, czy mi to zadziała, czy będę w stanie cały czas przy jednym i tym samym siedzieć i to drążyć, czy parę naraz drążyć, nie wiem. A wracając do książki, wypożyczyłem ją z mojej biblioteki. Znaczy z mojej, z biblioteki, która jest na moim osiedlu. Jest dobrze, fajnie zaopatrzona. Są różne literatury, literatury obce, literatura polska, jest tam sci-fi, e, jakieś biografie, ale to, co mnie najbardziej ciekawi, czyli teksty jakieś, nie wiem, popularno-naukowe, czy teksty o jakieś właśnie rozwojowe, mentoringowe, niestety jest tego mało. I obawiam się, że to jest ostatnia książka, którą wypożyczyłem z tej biblioteki. I będę musiał chyba pójść na bibliotekę. Dzisiaj chciałem podjechać, jeśli jest otwarta w niedzielę, do biblioteki wojewódzkiej, żeby tam stworzyć sobie swoją, jakby, nie wiem, profil, kartę, kartę biblioteczną, żeby móc tam wypożyczać książki, bo tam jest dużo więcej popularno-naukowych tekstów i właśnie takich mentoringowych. Ewentualnie po prostu sobie kupić jakąś książkę, jeśli rzeczywiście będę chciał. No bo jednak to jest inwestowanie w siebie, w rozwój, więc to nie szkoda tutaj dawać pieniędzy w książki. Eee, czy kursy online jakieś? Chyba póki co nie. Póki co jakieś darmowe treści bym preferował, ale nie wykluczam tego, że za niedługo pewnie jakieś kursy online się pojawią, czy coś w tym stylu, czy warsztaty. I o, już leciutko, nie widać jeszcze słońca, ale już widać pomarańczowy kolor na niebie. O, coś jedzie za mną. Oby się nie zatrzymało, bo to będzie dziwne. Przejedź, proszę. Strasznie wolno jedzie. Dobra, skręcił, nie parkuje. Ale strasznie wolno jedzie. A nie, parkuje tutaj. Czy nawraca? Nie wiem. Trochę mi teraz dziwnie jakby. No i teraz będę sobie właśnie zaraz rozpisywał ten notatnik. Na cały tydzień bym chciał. I zaraz to zrobię. Chcę i to zrobię. Kanał, nie wiem, jak się będzie nazywał. Chciałbym ten filmik wrzucić dzisiaj. Na już jakby stworzony jakiś kanał.
Jak to się kliknie, jak to się zobaczy. Mam to gdzieś szczerze, czy będą jakieś ten e, subskrypcje, czy jakieś lajki. Chociaż like, jeśli to widzi rzeczywiście użytkowniku, użytkowniczko, e, to preferowałbym komentarz. Szczerze, chętnie bym porozmawiał z kimś. Porozmawiał z kimś właśnie, kto rzeczywiście to oglądał. Pierwszą osobą jakąś. Fajnie by było, fajnie by było właśnie z kimś porozmawiać po prostu, poczatować czy coś. Jeśli masz jakieś pytanie czy coś, czegoś nie, nie dorozwinąłem, o coś chcesz zapytać rzeczywiście, to fajnie. Cieszę się bardzo, jeśli rzeczywiście ktoś to oglądnie i, i napisze komentarz. Bardzo byłoby mi miło. I co? Chętnie wdam się w jakąś dyskusję czy coś, czy może coś źle powiedziałem, coś z nieprawdą. A tak to ja się widzę w kolejnym odcinku. Odcinku. Taki odcinek, słowo odcinek mi się strasznie kojarzy z takim, nie wiem, gameplayem. Że odcinek się mówi na to, żeby taka numeracja jakby odcinków, numeracja filmów. Może widzimy się w kolejnym wideo notatniku, w wideo dniu, w wideo pamiętniku, czy coś w tym stylu, w relacji z mojej głowy po prostu i tyle. Więc nie wiem, czy mówić siemanko, czy bicie masterczułki, yy, nie wiem, czy się żegnać. Raczej się nie żegnam. Powiem do zobaczenia i chciałbym powiedzieć znośnego tygodnia, bo kojarzy mi się strasznie z Kubą Klawiterem, Klawitrem, z osobą Kuba Klawiter, Jakub Klawiter, Kuba Klawiter. Eee, I podoba mi się ten e, opis, znaczy, że w niedzielę życzę komuś znośnego tygodnia. Bardzo mi się podoba jakby ta relacja, korelacja tych dwóch słów znośnego tygodnia. Bardzo mi się to podoba. No ale nie będę podkradał, wiadomo. E, więc jakiś slang trzeba własny, jakieś motto, znaczy motto, jakieś powiedzonko własne może wymyśleć. Pomyślę nad tym. No, po prostu. Cześć.